Cześć dziewczyny, zapraszam Was na relację z Makeup Day, czyli targów urodowych w Warszawie. Dzień dobry Państwu, czas wyruszać na Makeup Day, czyli święto wizażystów. Myślę, że w sumie długo go nie było, bo zazwyczaj jak jeździłam na targi, to trafiała się medycyna estetyczna, paznokcie, e, włosy, ale jakoś tak, nie wiem, wszyscy odeszli od makijażu, natomiast dzisiaj, piątego marca, mamy w końcu święto wizażowe, więc liczę na to, że spotkam się też między innymi z Wami. E, no i co, że zrobię jakieś zakupy oczywiście standardowo, ale przede wszystkim liczę na fajne warsztaty makijażowe, bo jest mnóstwo fajnych e, wizażystów, takich naprawdę perełek, które myślę, że e, dzisiaj przekażą swoją na pewno wiedzę e, i może też będzie okazja, żeby sobie na luzie z nimi porozmawiać. Także co, do zobaczenia, a tym, którzy e, nie będą na Makeup Day, no to dla Was ta relacja. Te spięte włosy to tak na chwilę, bo po prostu mam loki, a znając moje włosy, to za chwilę mi się rozkręcą, więc po prostu je tak sobie podtrzymuję. No. Kolejka do Nyxa. Hej ho! Stoimy, czekamy. Milena, z czym masz kanapkę?
Z wędlininą pomidorem.
<laughs> Mm.
Sałatą. No i nie ma senu.
Czego nie ma?
Senu.
Do drzwi.
Senu, no.
Dalej stoimy. Nic się nie dzieje. Jest gorąco. Co nie? Jest gorąco. Tam jest Nyx i dalej czekamy. Ale w sumie jedyna okazja, żeby zobaczyć jeszcze Nyxa. Oj, oj, oj. I tak to wygląda. Małe boksiki, bardzo dużo ludzi i dużo zniżek niestety. <laughs> Mylena, kierowca z bombowca. Dobrze, obserwujcie nas, póki jeszcze żyjemy. <laughs> O, dzięki. Żartowałam przecież, o matko. Targów dzień drugi. U u. <laughs> To niedobrze.
No już by poszło.
Targów dzień drugi, proszę Państwa. No i co, jedziemy. Jest deszcz, jest obleśnie, ale będziemy twarde. Po co mi te wyprostowane włosy? Zaraz wszystko będzie sterczyć. No, do zobaczenia. Obsiada. No i tak sobie chodzimy właśnie. Dzisiaj jest niedziela, bardzo dużo ludzi. W sumie liczyłyśmy chyba na to, że dzisiaj będzie trochę luźniej, ale luźniej nie jest. No ale jak raz w roku można się spotkać. Bardzo dużo paznokci na tych targach, bardzo dużo. Semilac tłumy. To jest firma dla mnie, stewardesy i piloci. Dzikie tłumy dzisiaj. Tak naprawdę nie można nic na spokojnie pooglądać, bo wszędzie cisną się ludzie, napierają. No i generalnie wszystko na szybko, na szybko, na szybko. Tak się robi też szybko, nierozsądnie zakupy. Ale mam reklamację, bo jest cały czas za mało makijażu. Mało takich marek profesjonalnych, typu na przykład Ben Nye, albo fajnie by było, gdyby przyjechała jakaś marka z pojemnikami akrylowymi. Nie ma nic takiego. Generalnie są marki, które są dostępne wszędzie. W internecie, w sklepach stacjonarnych. Tak po prostu nie ma. Szkoda.
O, a to są te maseczki, które właśnie wczoraj kupiłam. Switaśne, zwierzaczkowe. Te maseczki kupiłam celowo. Zapowiadałam Wam już taki film o koreańskich, azjatyckich sposobach pielęgnacji skóry. I taki film będzie. I te maseczki tam się pojawią, więc jeżeli jesteście ciekawe właśnie tego tematu, to zaglądajcie na kawę, to zaglądajcie na kanał, subskrybujcie. Tam się będzie wszystko regularnie pojawiało. Coś dla maniaczek kawy, patrzcie. To jest mydełko. Ale fajne. Przy Inglocie standardowo gumy. Promocje dwadzieścia procent taniej. Trzeba skorzystać. Ja kupiłam też dwa pigmenty, co prawda. Ale to chyba tyle.
Modelek. Przypominam, to był makijaż wykonany kosmetykami tylko na bazie naturalnych składników.
Hmm. Zegarmistrzowska, domyślam się. O, i jest moje ulubione stoisko, moi drodzy. Tu są najpiękniejsze i najtańsze pigmenty po prostu. To takie film makijaż, które widziałyście w mojej organizacji kosmetyków. No to tutaj właśnie. O, tam są te pigmenty.
Ja czekam na i te cienie, i te.
A jeszcze jakieś takie fajne bordo?
Bordo, bordo, bordo.
Można sobie popatrzeć, jak pracują najlepsi wizażyści. Marzena Tarasiewicz.
No, tak jak wspomniałam, Jason.
Marzena Tarasiewicz, pokaz Pro. Widziałyście same piękny makijaż, więc polecam generalnie. Możecie śledzić ją na Facebooku. Cudowne makijaże, przede wszystkim kolorowe, czyli to, co w sumie rzadko się zdarza, a pięknie na oczach wygląda. No i co? I po targach to już jest koniec. Pa, pa i do zobaczenia pewnie przy następnej edycji.